Witam na moim kanale. Dzisiaj pacjent agregat uprawowo-siewny Amazone. No tutaj trochę za ostro poszli w pole i powykrzywiało sekcje wysiewające. Kamień jakiś tutaj wpadł do środka, narozrabiał, nabroił. No i mówi, żeby to powymieniać, nie? Plastiki połamał. Tutaj mam karton prezentów, przyszedł pod choinkę, trzeba powymieniać. No, tutaj się ze śrubą męczę. Jedną śrubę wykręciłem, ale druga nie chce iść. Połamałem jeden Torx 55T. Wziąłem drugi Torx, trochę mocniejszy, niby gruby. No i ręcznie odkręcałem, nie? Została się końcóweczka taka. Ucięło ją, jakby nożem odciął. No, to tak. A tutaj o, tu jest na przykład uszkodzony jest ten element. Tego trzeba wymienić. Już, raczej już ten jest wymieniony. I tutaj składam. No to tak, no. Już prawie złożony jest, tylko czekam na klucz porządny, żeby to odkręcić, a wkręcić tam. No, a w międzyczasie sobie rozkręciłem drugi element, wyjęłem. Tutaj co prawda ramię jest w całości zachowane, to nic z nim nie ma. Niepowyginane, ale aczkolwiek jest ten plastik do wymiany. Trzeba będzie zaraz się za niego zabrać i wymienić. No dobra, trzeba to rozkręcić. Nie ma co czekać. A jak ja lubię takie narzędzia, gdzie wszystko wypada, nic się nie trzyma. Dobra, talerzyk na bok. Talerzyk na bok. I działamy, a to aż dziurę wyrwało. Łała. Tutaj narozrabiało fest. Ciekawe. Dobra, to jest tu trzynastka.
Była, czorcie jeden. Dobra, ty to przynieś nowy element. No. Ach, będzie pasować. Elegancko. Dobra, to jest chyba tak. No git. Będę musiał zobaczyć, czy tam więcej nie ma uszkodzonych tych plastików, bo patrzę, to nie jest kwestia kamienia, ale coś tu musiało wskoczyć do środka między talerze i tak długo tarło, aż wytarło dziurę. Maszyna nie jest stara, bo nie wiem, żeby nie skłamać, ale ze 3-4 lata ma. To w sumie nie stara, nie? A już chyba drugi raz ją naprawiam. Dobra, tutaj trzeba będzie na Loctite dać, żeby była dobrze wykonana robota, żeby się po Krzysztofie nie odkręcało nic. No, tak to my daleko nie zajdziemy <laughs> z nieodkręconym kranikiem. Dobra. No i co? To jest dobrze wszystko. Ok. Na swoje miejsce trafia. No te śrubki też by się przydało na Loctite skręcić.
Ale sobie dzisiaj w palca przydzwoniłem. Znaczy, bardziej ścisnąłem cęgami. Musiałem tą śrubę właśnie wspomnianą wcześniej odkręcić. Wziąłem duże cęgi, takie hydrauliczne. I omsknęło się. No i zacisnąłem na palcu. Będzie mi schodził, no nic. Trudno. Takie są warsztatowe historie, nie? Noż kurna, że to musi wypadać. No i elegancko, skręcone. Działa, działa, to tego i można wkładać.